Super, że udało nam się uciec. Gdzie my jesteśmy? Sklep ze słodyczami, ekstra! Na pewno będzie gdzie się schować. To się nie nadaje. A co tu jest? Moja różowa sukienka będzie widoczna. Wow, a ta ogromna huba buba jest idealna. Zaraz wejdę do środka. Jak dużo gumy! Ale nie mam czasu na jej przerzucie. Wchodzę do opakowania i posiedzę tu cichutko. Nikt mnie tu nie znajdzie.
Hmm.
Ja też muszę wyczaić coś w pasującym kolorze. O, ta paczka mentosów powinna się nadać. Wchodzę do środka. Oj, coś mi nie idzie. Jestem za duża. Tracę równowagę. Oj, nic mi nie jest. Muszę znaleźć coś większego. Myślę, że ta skrzynia Oreo będzie dla mnie idealna. Jest tam mnóstwo miejsca dla mnie. Okej, schowałam się. Czy wszyscy się schowali? A co ze mną? Chociaż wiecie co? Ja też znalazłam idealne miejsce. Ta beczka z cukierkami Toxic Waste będzie dla mnie super. Zaraz wejdę do środka i nikt nawet nie pomyśli, że tam siedzę. O, gdzie oni są? Uciekli! Więc bawicie się ze mną w chowanego. Wiem, że na pewno tu jesteście. Ale jestem taki głodny, że muszę coś przekąsić. Te M and M'sy dodadzą mi energii. Ach, są przepyszne. Muszę się zastanowić, gdzie oni się podzieli. Gdzie ja bym się ukrył, gdybym był złodziejem? Stop, a co to takiego? Czyjaś ręka zabiera moje M and M'sy? A, oto i pierwszy złodziej! Stuk, stuk! Kto mieszka w domku? Cześć, złodziejko! Znalazłem cię! Wychodź szybko i stań tak, żebym cię widział! Zaraz znajdę twoich przyjaciół. Chwila! Czy mi się wydawało, czy ta paczka Huby Buby się poruszyła? Kto jest w środku? Wychodź! Zaraz się dowiem. Ha, jest i nasza różowa księżniczka! Znalazłem cię! Możesz stanąć obok swojej przyjaciółki. Teraz pozostało tylko znaleźć waszego żółtego koleżkę. Ciekawe, gdzie on mógł się ukryć. Aha, ta beczka się rusza. Stój! Znalazłem cię. E, nie tak szybko. Dziewczyny, wiejemy! Uff, ledwo uciekliśmy. Trzeba znaleźć lepsze miejsce. Gdzie my jesteśmy? O, to sklep z zabawkami. Czad. A co to jest? Żółty samochód Lego. Odlot. Nikt mnie tu nie znajdzie, ale zdecydowanie brakuje mi dachu. Czym powinienem się zakryć? Chwileczkę, jestem w samochodzie z klocków Lego, więc zrobię sobie własny dach. Zaraz zbuduję taką fortecę, że nikt mnie nie znajdzie. Dziewczyny, ja już znalazłem swoją kryjówkę. Teraz wy.
Wow, ja też chcę taką mieć. Jego kryjówka jest niesamowita, ale mogę znaleźć równie dobrą. Tutaj na pewno będę pasować. O nie, to się nie uda. Muszę pomyśleć. To pudełko będzie dla mnie idealne. W środku są tylko niebieskie zabawki. Chętnie się tu schowam. Ochroniarz nawet się nie zorientuje, że w środku może być człowiek.
Amen.
O, Jane też znalazła fajną miejscówkę. A gdzie ja mam się ukryć? Może będę udawać rower? Byłoby świetnie, ale jestem zbyt widoczna.
No.
Muszę znaleźć miejsce, które całkowicie mnie zakryje. Może ten uroczy miś? O tak, przecież mogę wejść do środka misia. To świetny pomysł. Zaraz wyciągnę wszyściutko i można tam wejść. Usiądę obok samochodu, żeby nikt nie pomyślał, że ktoś jest w środku. Wszyscy zostają na swoich miejscach. Jeśli nie zdążyliście się schować, to wasz problem. O, ale fajny rower! Marzyłem o takim przez całe dzieciństwo. Auć! Nie sądziłem, że tak szybko mnie znajdzie. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział, a raczej nic się nie stało. Aaa! Oj, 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 oj! Ups! Kto tu siedzi? Och, dobrze, że w pobliżu był pluszowy miś. Czy właśnie przytuliła mnie zabawka? Niemożliwe! Ukryję się przed tym wszystkim w tej skrzyni z zabawkami. Kapitanie Ameryko, ratuj mnie! Jestem pewien, że jestem tu bezpieczny. Nikt mnie tu nie znajdzie. Jest tu tak ciemno, że trochę się boję. Włączę latarkę. O, jakaś zjawa? O, mamusiu! O, pomocy! Tu są potwory! Dookoła są same potwory! Ratunku! Ochroniarz był naprawdę przerażony, to takie zabawne. Trzeba było widzieć jego minę, jak go przytuliłam. Haha, ty tchórzu! Na razie. Oberwiecie ode mnie. Ochroniarza nie widać, więc jest daleko. Pospieszmy się i znajdźmy jakieś kryjówki. Znalazłem już fajny żółty worek. Muszę z niego wszystko wyjąć, żeby wejść do środka. Nie znajdzie mnie tutaj. Hmm, a gdzie ja mam się ukryć? Muszę znaleźć jakieś fajne miejsce. Tu na pewno mnie nikt nie znajdzie. Nurkuję. A moja niebieska czapka sprawi, że będę niewidoczna. A ja gdzie mam się ukryć? Będę musiała pomyśleć. Ta różowa mata będzie dla mnie odpowiednia. Ale te hantle mi przeszkadzają, będę musiała się ich pozbyć. Są takie ciężkie, nie dam rady. No dalej, Phoebe. Dalej. Hurra! Zrobiłam to. A teraz muszę tylko owinąć się matą i siedzieć cicho.
Na pewno tu są! O, ty też oberwiesz. A, to tylko sztanga. Gdzie ja jestem? Aha, na siłce! O, worek bokserski, dawno nie boksowałem. Auć! Czemu on jest taki twardy? Co? Ktoś tam w środku płacze? Muszę to sprawdzić. Aha, mam cię! Znalazłeś mnie. Wyłaź i stój tutaj, dopóki nie znajdę pozostałych. Nie ruszaj się! A co tu tak błyszczy? Haha, różowe buciki twojej koleżanki. Zaraz wypłoszymy ją z tej pięknej maty. Zbiorę wszystkie siły w moich umięśnionych ramionach i rozwijamy. I kogo my tu mamy? Aha, znalazłem cię. Chodź tu i stań obok swojego przyjaciela złodzieja.
Okay.
Nigdzie nie uciekaj. A gdzie wasza koleżanka? Pudełko z piłkami, trzeba to sprawdzić. To piłka. Oj, to bolało. A ta piłka wygląda dziwnie, zobaczmy. Mam cię, trzeci złodzieju. A teraz dołącz do przyjaciół. Zaraz założę wam kajdanki i już nie uciekniecie. Co to za krzyki? Uciekajmy, zanim się zorientuję. Hej, dokąd? Gdzie my jesteśmy? Uciekliśmy przed ochroniarzem? O, jesteśmy w kinie. Znajdźmy szybko jakąś kryjówkę. Tu będzie idealne miejsce dla mnie. Schowam się za zasłonami, nikt mnie nie zauważy. Chociaż nie no, przecież widać moje nogi. Muszę znaleźć coś innego. O, kosz na śmieci. Na pewno nikt nie będzie mnie w nim szukał. Oj, jak tu śmierdzi. Pozbędę się tych śmieci i wejdę do środka. Świetnie, ukryłam się. O, Phoebe ma fajną miejscówkę. Ja nigdy nie zajrzałabym do kosza. A gdzie ja mam się schować? Wiem, lodówka z napojami. I to w moim kolorze. Najpierw pozbędę się wszystkich półek i napojów. Super, no to wchodzę do środka. A żeby nikt mnie nie znalazł, obstawię się Pepsi z góry na dół. O tak, postawię wszędzie puszki. Nikt mnie nie zauważy. Fajne miejsce, Jane. A gdzie ja mam się ukryć? Mój ulubiony popcorn, a ja jestem taki głodny. Co jest za ladą? O rany, wiadro popcornu, jakie duże! Powinienem się w nim zmieścić. A może jest jeszcze większe? Tak, za ladą jest gigantyczne wiadro popcornu, jakby zostawili je dla mnie. Będę miał gdzie się schować i co przekąsić.
Oh, really?
Super! Tylko muszę się porządnie zakopać. Udało się. Na pewno przybiegli tutaj, ale gdzie mogą się ukrywać? O, popcorn, co za porcja! Brakuje tylko jakiegoś filmu.
Ej! Kto ukrywa się w moim popcornie? To ty, złodzieju! Znalazłem cię. A co tu jest? Pepsi, super! Wypijmy puszkę, bo chce mi się pić po tym popcornie. Mniam. A kogo my tu mamy? Kolejny złodziej? Dobre miejsce, ale znalazłem cię. Byłaś. Chcesz mnie przekupić Pepsi? Nie uda ci się. Wracam do Pepsi. O, skończyła się. Wyrzucę puszkę, akurat obok stoi kosz. O tak, prosto do celu. Jestem najlepszy. Ej, kto to rzucił? Kogo aresztować? To ukrywa się w kuble. A, to trzeci złodziej. Udało mi się znaleźć wszystkich. Spadajmy! Zatrzymałam go na chwilę. Szybko! Co? Dokąd? Znowu zwiali. Tym razem trudniej było uciec. Musimy szybko znaleźć jakieś kryjówki. Gdzie jesteśmy? W muzeum? Fajnie. Na pewno jest tu wiele obrazów, za którymi mogę się schować. Widzicie te różowe żaby? Na pewno pomogą mi się ukryć. A teraz stanę za obrazem i zrobię tu dziurki, żeby wszystko widzieć. A ja nawet nie wiem, gdzie powinienem się ukryć. Muszę rozejrzeć się po muzeum w poszukiwaniu kryjówki. Co my tu mamy? Czy to sarkofag mumii? Ale czad! Mogę wejść do środka. O nie, spadam! Fajnie tu. A, to szkielet? Przepraszam, że przeszkadzam. Czuję się tu trochę nieswojo. Muszę szybko znaleźć kryjówkę. Wiem, schowam się pod dywanem. Nie za mało miejsca. Znajdę coś lepszego. Ten sarkofag będzie idealny. O rany! Tam jest ktoś żywy! Muszę znaleźć coś innego. O, ci rycerze to idealne miejsce dla mnie. Mogę przebrać się za jednego z nich i mnie nie znajdą. Gotowe. Kto się tu ukrywa? Znajdę wszystkich. Jaki fajny topór! I ostry! Czy jest prawdziwy? Wyobraźmy sobie, że jestem wojownikiem. Ha, trafiłem! Wydawało mi się, czy ten eksponat się poruszył. Pałka pomoże mi się tego dowiedzieć. Kto tam jest? Wychodź! Ha, poznaję te bezwstydne oczy. Wyłaź i stań obok mnie. O nie, zaraz się przewrócę. To nie było miękkie lądowanie. W dodatku niszczysz własność muzeum. Nie ruszaj się. Gdzie jest pozostała dwójka? Mhm. O, ten obraz wygląda na bardzo nowoczesny i żywy. Ale chwileczkę. On jest żywy. Oko żaby mruga. Pokaż się, kto stoi za obrazem. Złodziejka, tak właśnie myślałem. Obrazy też kradniesz? Zostań tu, nie ruszaj się. Teraz musimy tylko znaleźć waszego przyjaciela. Mówiłem, żebyś się nie ruszała, idź tam. Sarkofagu jeszcze nie sprawdzałem.
Aha! Prawdziwa mumia! Nie zjadaj mnie! Oj, coś mi słabo. Aha, jaki on jest zabawny! Dziewczyny, musimy uciekać. Co z wami? Nie poznajecie mnie, to jaden! Już spoko? Dobra, wiejemy. Mumia zniknęła? Ci złodzieje znowu uciekli. W drugą stronę. Jestem już zmęczona tym bieganiem. Tutaj też musimy znaleźć miejsce do ukrycia się. Co to jest? Różowy obrus? Idealny dla mnie. Schowam się pod stołem. A tu co jest? Tablica z menu. Jestem pewien, że nikt mnie za nią nie znajdzie. Zaraz tu się ustawię. No i gotowe. Hmm. Wszyscy się schowali, a gdzie ja pójdę? Idę do Phoebe. Nie mogę? No trudno. Wow, pyszniutka pizza. Zjadłabym sobie. Ale muszę znaleźć kryjówkę. I mam pomysł. Schowam się pod wózkiem z jedzeniem. Na pewno wszyscy tu jesteście. Co to za klosz? Może coś pod nim jest? Może nawet jedzenie. A złodzieje poczekają, a ja coś przekąszę. O rany! Ludzka głowa! Słabo mi. Oh. O kurczę, znokautowałam go. Co robimy? Trzeba go jakoś postawić na nogi. Nie możemy go tu zostawić. Hej, obudź się! Pomogło? Co wy robicie, złodzieje? Znalazłem was. Dopadnę was wszystkich. Pójdziecie do więzienia za kradzież. Nie, tylko nie do więzienia, proszę. Musimy uciekać. Może coś zjemy i zapomnimy o wszystkich nieporozumieniach, co? Patrz, jaka pizza. Czy to naprawdę dla mnie? Bardzo chętnie. Jestem taki głodny i zmęczyłem się za wami biegać. Mmm, pyszna. Mogę was uściskać na zgodę? To wspaniale, że wszystko dobrze się skończyło. Śpisz? Co? Jest ósma rano, a ona nadal śpi. Niepojęte. Jane, wstawaj! Mamo, nie krzycz tak. Nie chcesz sama wstać, więc ci pomogę. Mam pomysł. Chwileczkę. Jeśli nie chcesz wstać i się umyć, woda sama do ciebie przyjdzie. Zimna woda zdrowia doda. Mamo, zwariowałaś? Budzę moją kochaną. Spójrz, dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Mam dla ciebie prezent. Szybko go rozpakuj. Co my tu mamy? Co? Poradnik, jak nauczyć się uśmiechać? Dzięki, mamo. Ale to bardziej mi się podoba, babeczka. Zaraz pomyślę życzenie. Świetnie. Dzięki, mamusiu. Smacznego, kochanie, sama upiekłam.
Panno Phoebe, pobudka, dzisiaj mamy piękny dzień. Ale z niej śpioch. Panno Phoebe, dzień dobry, pora wstawać. Proszę otworzyć swoje cudowne oczy. Dzień dobry, Kim. Widzę, że zestaw idealny poranek już gotowy. Moje ulubione płatki pod oczy ze złotem, od razu je założę. Chcę, żeby moje worki spod oczu jak najszybciej zniknęły. Pamiętałaś! Oczywiście dziś wielki dzień. Urodziny, wszystkiego najlepszego. A oto i tort. Brawo! Mam nadzieję, że będzie smakował. Piekłam go całą noc. Ochyda! Chcę coś innego. A gdzie prezenty? O, złota torba jest na pewno dla mnie. Łap moje płatki.
Thank you very much.
Co to może być?
Oh.
O, wiedziałaś, co chciałam. Nowy iPhone, ale fajnie. Zaraz wypróbuję, jaki ma aparat. Dawno nie robiłam sobie selfiaczka. Uśmiech? Co powiecie na to? Jestem taka fotogeniczna. Dobra, znudziło mi się. Kim, możesz już iść. Kochanie, długo jeszcze, spóźnimy się z tatą do pracy. A ty do szkoły. Ruchy, ruchy. Musisz się szybciej rano ogarniać. Mama ma rację, przegięłaś. Ej, dokąd to? Codziennie to samo. Co założyć dzisiaj do szkoły?
Hmm.
Mm, mam taki duży wybór. Aż jeden zestaw, ale za to jaki ładny. Hop! I gotowe. Świetnie wyglądam. Co to takiego? Plama? Nie no, nie mogę iść w takim stanie do szkoły. A innych spodni nie mam. Ale już wpadłam na fajny pomysł. Podzielę się z wami lifehackiem, którego widziałam na TikToku. Potrzebuję kilku wycinków z gazet, kleju i pędzelka. Nakładam klej na pędzel i smaruję nim wycinki. Przyklejam wszystko do jeansów. A teraz spryskuję wybielaczem. Świetnie! Patrzcie na to! Stare, poplamione dżinsy zamieniły się w fajne i modne. Ale czad! Co mam na siebie dzisiaj założyć? Szkoda, że lustro nie może ze mną porozmawiać. Na pewno by mi podpowiedziało. Nic tu nie ma. No nie mam co założyć. Pora odnowić garderobę. Muszę coś wymyślić. Ale w sumie po co, skoro mam służącą? Kim? E, tak, panienko Phoebe, co się stało? Rozumiem, czerwony alarm, nie mam co założyć. Bez paniki. Zaraz szybko skoczę do Francji na małe zakupy dla mojej jaśniej pani. Już jestem, proszę. Dziękuję, Kim. Dobrze się spisałaś, ale następnym razem postaraj się szybciej. Możesz iść. Ja przymierzę ciuszki. Świetnie, i torebeczka do tego. Jest idealnie. Mogę iść do szkoły.
Ach, witaj, kochana szkoło. Dzisiaj nawet się nie spóźniłam.
Hello.
Cześć wszystkim. Wydawało mi się, czy powiedziała do nas cześć. Kto to jedzie takim fajnym samochodem? To ta nowa? Odbiór, odbiór, dotarliśmy do szkoły. Rozkładam różowy dywan dla panny Phoebe, żeby się nie ubrudziła. Gotowe? Można wychodzić. Zapraszam. No nareszcie, cześć wszystkim. Jestem waszą nową koleżanką z klasy. Mam nadzieję, że jest tu przynajmniej jedna osoba, która ma tyle kasy, co ja. Ale fajnie wygląda. Wszystko pod kontrolą. Panna Phoebe weszła do budynku. Biegnijmy do klasy. Trzeba zapoznać się z nową. Na nas też pora, pospieszmy się. Przechodź, koleżanko. Proszę wpisać kod do mojej szafki, to dla mnie zbyt skomplikowane. Wspaniale. Ojej, ile tu pięknych rzeczy. A ja potrzebuję... Gdzie to jest? O, tutaj mój szkolny plecaczek. Proszę włożyć do niego ten notatnik. Świetnie. Ależ to ciężkie, nic nie widzę. Aj! Uderzyłam w ścianę? Oj, to nie ściana. To to ma być. Cześć, niezdaro. Ale super, Phoebe się ze mną przywitała. Muszę szybko zebrać książki i schować je do szafki. Jak fajnie jest mieć kogoś, kto nosi twoje podręczniki. A tutaj mam książki i coś pysznego, ciasteczko. Mama dała mi je chyba z rok temu. Jem je sobie tak po kawałeczku codziennie. Moja szafka jest taka nudna. Muszę coś wymyślić. Tylko co? Hmm. Już wiem. Mam kawałek tapety, która została nam po remoncie i jeszcze parę drobiazgów. Przykleję to wszystko na drzwiczki, żeby wyglądało fajnie. To takie słodkie. Podoba mi się. Są wszystkie moje ulubione rzeczy. No ślicznie. Ojej, muszę pędzić na lekcję, bo nauczyciel znowu wezwie mamę. W nogi. Moi drodzy, oto wasz test. Dacie radę. Przerabialiśmy to milion razy. Rozdaję kartki. Bułka z masłem. Fajnie, że zdążyłam się przygotować. Muszę tylko wpisać numer. Kurczę, ołówek się złamał do bani. Ale gdzieś miałam jeszcze jeden. Musi być gdzieś tutaj. Nie ma? No trudno, przynajmniej zjem sobie cukierka. Mam świetny pomysł. Włożę wszystkie cukierki do palety od farb, dodam troszkę wody i będę miała jadalne farby, z pomocą których rozwiążę test z matmy. Super! Jestem przygotowana, więc nie ma problemu. Doskonale. Mama będzie zadowolona z kolejnej piątki. Nie jestem taka optymistyczna. W ogóle się nie przygotowałam. Ale w sumie po co? Mogę przecież poprosić tę kujonkę, żeby rozwiązała test za mnie. Wypełnisz mi test? Nie? A za kasę? Za kasę? Wiesz, to też nie. Że co? A jeśli dam więcej?
No za tyle to ja rozumiem. Kupię sobie górę czasopism naukowych. Weź mój test. Gotowe? Czas się skończył. Oddajcie swoje prace. Zostało jeszcze troszkę czasu na poczytanie. Ciekawe, co dostanę. O, już sprawdził. No i co tam? Hurra! Świetnie mi poszło, piątka z plusem. A co u mnie? Jak to? Wszystko źle? Dwuja z minusem? Ej, kujonko, co ty narobiłaś? Ehe, a co myślałaś? Hurra, przerwa! W końcu można coś przekąsić. Kim? Zabierz podręczniki z mojego biurka, proszę. Dziękuję. Teraz nakryj do stołu, będę jeść. Fu, czy to ryba? Jest obrzydliwa. Proszę to wymienić na coś innego. Zabierz to. Mam nadzieję, że tym razem trafili w mój gust. Co tu mamy? No, tak lepiej, pizza. A ty co masz, niezdaro? A ja mam lunch od mamusi. Zawsze zostawia mi takie miłe karteczki, żebym pamiętała, że mnie kocha. Mmm, moje ulubione kotokanapki. Pyszka. Koto kanapki i karteczki. A moi rodzice cały czas pracują. Jane, wpadłam na świetny pomysł. Może się zamienimy. Co? Super. O, niezła pizza. Temu miejscu zdecydowanie brakowało jakiejś imprezowej atmosfery. Jane, nie stój tak, baw się razem z nami. Nigdy nie byłem na fajniejszej imprezie. O nie, moja nowa sukienka jest zniszczona. Kto to zrobił? Z czego się śmiejecie? Nie jest mi wcale do śmiechu. Masakra, ale wstyd. Idę stąd. To koniec. Teraz nikt nie będzie chciał się ze mną przyjaźnić, nawet za pieniądze. Porażka. Phoebe, wszystko w porządku? Widzę, że jesteś smutna. Mam pomysł. Pożyczę ci swój sweter. Babcia zrobiła go dla mnie na drutach. Proszę. Teraz to już nie sweter, a super kiecka. Wracajmy na imprezę. Wróciłam w nowym stroju. Rozruszajmy tę budę. Jak wam się podoba moja nowa sukienka? Jest wspaniała. No to lecimy!